Wczoraj wieczorem Polska obudziła się w stanie prawdziwego politycznego wstrząsu. Doniesienia, które jeszcze kilka dni temu wydawały się plotkami, teraz przybrały formę pełnego skandalu, który wstrząsnął opinią publiczną i wywołał burzę w mediach. Posłanka Elżbieta Wassermann, jedna z najbardziej znanych postaci sceny politycznej, znalazła się w centrum zarzutów zdrady, które mogą doprowadzić do największego kryzysu rządowego w ostatnich latach. Pierwsze informacje pojawiły się w mediach społecznościowych wczesnym popołudniem. Nagranie wideo, w którym polityk miała rzekomo ujawniać dokumenty tajne dla opinii publicznej, natychmiast rozprzestrzeniło się w sieci. Wideo zaczęło zbierać miliony wyświetleń, a komentarze pod nim szybko nabierały dramatyzmu. Zdrada narodowa. Nie wierzę, że mogła to zrobić. To koniec stabilności rządu. Takie słowa pojawiały się w tysiącach wpisów. Internauci dzielili się swoimi oburzeniami, wątpliwościami i teoriami na temat tego, co faktycznie wydarzyło się w ostatnich tygodniach. Już na pierwszy rzut oka było widać, że sytuacja jest poważna. Materiały, które trafiły do sieci, sugerowały, że Wassermann miała kontaktować się z przedstawicielami innych państw i przekazywać im informacje strategiczne dotyczące planów rządowych. Nie brakowało spekulacji, że mogło chodzić o tajne negocjacje finansowe, umowy międzynarodowe i decyzje polityczne, które w przypadku upublicznienia mogły zagrozić interesom Polski. W odpowiedzi na te informacje pojawiły się pierwsze reakcje polityków. Liderzy partii rządzącej w trybie natychmiastowym zwołali konferencję prasową, podczas której zapewniali, że sprawa jest badana i że organy państwowe już zajmują się analizą materiałów. Podkreślali, że zdrada, jeśli zostanie potwierdzona, stanowi poważne naruszenie prawa i interesu państwa, a wszyscy odpowiedzialni poniosą konsekwencje. Jednocześnie w mediach pojawiły się głosy ekspertów prawnych, którzy wskazywali, że sytuacja jest skomplikowana. Analizowali oni dokumenty i materiały wideo, starając się oddzielić fakty od domysłów. Wielu z nich podkreślało, że nie wszystko, co zostało upublicznione, może być dowodem zdrady w sensie prawnym, ale sposób, w jaki Wassermann miała działać, budzi poważne wątpliwości. Społeczeństwo reagowało emocjonalnie. Ludzie wyrażali szok, gniew i niedowierzanie. W internecie pojawiły się komentarze typu: jak to możliwe, że osoba z taką pozycją mogła zdradzić nasz kraj? Czuję się oszukany, to największy skandal polityczny ostatnich lat. Ludzie zaczęli dzielić się artykułami, nagraniami i analizami, próbując zrozumieć, co faktycznie miało miejsce. Równocześnie inni ostrzegali przed pochopnymi wnioskami. Eksperci medialni i komentatorzy polityczni zwracali uwagę, że w takich sytuacjach łatwo o manipulację faktami, wyrwane z kontekstu informacje i sensacyjne nagłówki. Podkreślali, że społeczeństwo powinno poczekać na oficjalne śledztwo i analizy prokuratury, zanim wyda ostateczne opinie.
W miarę jak sytuacja się rozwijała, do gry weszły media zagraniczne, które zaczęły śledzić sprawę Wassermann. Informacje o możliwej zdradzie Polski trafiły do czołowych portali w Europie, wywołując międzynarodowe zainteresowanie. Komentatorzy zagraniczni zastanawiali się, jakie konsekwencje może mieć taki skandal dla stabilności politycznej w kraju, który jest członkiem Unii Europejskiej i NATO. W samym kraju atmosfera była napięta. Parlament zwołał nadzwyczajne posiedzenie, na którym przedstawiono pierwsze ustalenia organów ścigania. Prokuratura ogłosiła, że materiały zostaną dokładnie przeanalizowane, że przesłuchani zostaną świadkowie, a wszelkie podejrzenia dotyczące zdrady lub nadużycia władzy będą podlegały rzetelnemu dochodzeniu. W tym czasie Wassermann wydała oświadczenie, w którym zaprzeczyła wszystkim zarzutom. Podkreśliła, że nigdy nie działała na szkodę państwa, że jej działania były zgodne z prawem i że każda próba zdyskredytowania jej osoby ma charakter polityczny. Jej wypowiedź wywołała mieszane reakcje. Część społeczeństwa wierzyła w jej słowa, inni byli sceptyczni i czekali na wyniki śledztwa. Media społecznościowe stały się areną publicznej debaty. Ludzie publikowali własne analizy, dyskutowali o możliwych motywach, udostępniali fragmenty dokumentów i nagrań. Komentarze przybierały dramatyczny ton: nie możemy pozwolić na zdradę w takiej skali, to jest próba osłabienia naszego państwa, sprawiedliwość musi działać szybko i bezwzględnie. Inni nawoływali do spokoju i oczekiwania na oficjalne informacje. Eksperci od prawa międzynarodowego zwracali uwagę, że sytuacja jest wyjątkowo delikatna. Podkreślali, że jeśli zarzuty zostaną potwierdzone, może to oznaczać poważne konsekwencje dla pozycji Polski w Europie, dla relacji z partnerami międzynarodowymi i dla stabilności wewnętrznej państwa. Wskazywali, że sprawa może wpłynąć na zaufanie społeczne do instytucji i do polityków, co może mieć długofalowe skutki. Równocześnie w mediach pojawiały się informacje o możliwych działaniach politycznych wewnątrz rządu. Spekulowano, że niektórzy politycy mogą próbować wykorzystać sytuację do własnych celów, próbując wzmocnić swoją pozycję lub zdyskredytować przeciwników. Takie analizy dodatkowo podgrzewały atmosferę, wprowadzając jeszcze więcej emocji i niepewności. W miarę upływu czasu pojawiały się kolejne szczegóły. Dokumenty, które zostały ujawnione, miały wskazywać na kontakty Wassermann z zagranicznymi przedstawicielami biznesowymi i politycznymi, które nie były oficjalnie konsultowane z rządem. Chociaż nie wszystkie te informacje musiały oznaczać zdradę w sensie prawnym, to fakt, że były prowadzone bez nadzoru, budził poważne wątpliwości. Eksperci zwracali uwagę, że w takich sytuacjach kluczowe jest oddzielenie emocji od faktów. Ostrzegali, że społeczeństwo nie powinno ulegać sensacyjnym nagłówkom i komentarzom w internecie. Zalecali czekać na oficjalne ustalenia prokuratury i analizę prawników specjalizujących się w prawie konstytucyjnym i międzynarodowym.
W samym społeczeństwie reakcje były mieszane. Ludzie czuli się zszokowani, ale jednocześnie wielu próbowało zachować rozsądek. Pojawiały się dyskusje o tym, jakie konsekwencje powinna ponieść polityk, jeśli zarzuty się potwierdzą, ale także o tym, jak ważne jest, aby sprawa była badana rzetelnie i bez politycznych nacisków. W ostatnich godzinach sprawa przybrała dodatkowy wymiar dramatyczny, gdy media podały, że niektóre dokumenty mogły zostać zmanipulowane lub wyrwane z kontekstu. Eksperci ostrzegali, że w polityce takie sytuacje są wykorzystywane do tworzenia narracji, która może wywołać określone emocje i wpłynąć na opinię publiczną. Podkreślali, że kluczowe jest analizowanie całego kontekstu i zachowanie ostrożności przed wydawaniem ostatecznych wyroków. Politycy w parlamencie stawiali coraz bardziej radykalne pytania. Część z nich domagała się natychmiastowego powołania komisji śledczej, inni apelowali o spokój i czekanie na wyniki prokuratury. Dyskusje były gorące, często przerywane emocjonalnymi okrzykami i komentarzami z sali sejmowej. Atmosfera była napięta, a każdy nowy fragment informacji wywoływał falę emocji. W mediach społecznościowych pojawiały się dramatyczne nagłówki i komentarze. Ludzie pisali, że to największy skandal w historii nowoczesnej Polski, że zdrada jest niewybaczalna, że państwo musi działać szybko i stanowczo. Jednocześnie eksperci nawoływali do refleksji, do weryfikowania źródeł i analizowania faktów. Cała sytuacja pokazuje, że Polska znajduje się w punkcie krytycznym. Społeczeństwo obserwuje polityków, media relacjonują wydarzenia na żywo, prokuratura prowadzi dochodzenie, a opinia publiczna zastanawia się, co jest prawdą, a co manipulacją. To moment, w którym emocje mieszają się z faktami, a decyzje podejmowane w najbliższych dniach mogą mieć długofalowe skutki dla sceny politycznej, zaufania społecznego i stabilności rządu. Skandal z udziałem Wassermann jest lekcją dla wszystkich. Pokazuje, jak delikatna jest równowaga między polityką, mediami a opinią publiczną. Uczy, że emocje mogą przesłaniać fakty, a sensacyjne nagłówki mogą wprowadzać w błąd. Przypomina, że tylko rzetelne śledztwo, transparentność i odpowiedzialność instytucji mogą przywrócić społeczne zaufanie. Polityk pozostaje w centrum uwagi, media relacjonują każdy jej ruch, a prokuratura zapowiada, że śledztwo będzie prowadzone skrupulatnie i bez politycznych nacisków. Społeczeństwo obserwuje i analizuje, a każdy obywatel ma okazję zastanowić się nad tym, jak ważne są fakty, rzetelność i odpowiedzialność w czasach, gdy sensacja może wywołać chaos. Wszystko wskazuje na to, że sprawa będzie miała dalszy ciąg. Kolejne tygodnie mogą przynieść nowe dokumenty, kolejne wypowiedzi polityków, komentarze ekspertów i reakcje społeczne. Każdy dzień będzie testem dla instytucji państwowych, mediów i obywateli. To sprawa, która może zdefiniować polityczne losy Polski w nadchodzących latach i pokazać, jak silne jest społeczne oczekiwanie na prawdę i sprawiedliwość.
W końcu chodzi nie tylko o jedną polityk, nie tylko o jeden rząd, ale o fundamentalne wartości. O zaufanie społeczne, odpowiedzialność mediów, uczciwość instytucji i świadomość obywateli. Szok i oburzenie są naturalne, ale równie ważne jest zachowanie rozsądku, oczekiwanie na fakty i rzetelne wyjaśnienia. Wassermann w centrum skandalu, społeczeństwo w oczekiwaniu, media pełne dramatyzmu, prokuratura w działaniu, Polska stoi w punkcie, w którym emocje i fakty zderzają się ze sobą. I tylko od odpowiedzialności wszystkich stron zależy, czy prawda zwycięży, czy chaos i dezinformacja zawładną opinią publiczną.